Łukasz Pacało, dwudziestego siódmego maja. Witamy i zapraszamy na wiadomości sportowe. Lubaczowscy piłkarze w dwudziestej szóstej kolejce Jarosławskiej Ligi Okręgowej podejmowali na własnym terenie Żurawiankę Żurawica. Przedostatnia drużyna ligi nie potrafiła znaleźć sposobu na Lubaczowian, którzy ten mecz wygrali dwa do zera. Pierwszą bramkę w tym spotkaniu kibice ujrzeli dopiero w końcówce pierwszej połowy. W czterdziestej trzeciej minucie po zamieszaniu w polu bramkowym do piłki doszedł Radosław Hojdak i pewnym strzałem dał prowadzenie gospodarzom, którzy na przerwę schodzili zwycięzcy. Po przerwie gra obydwu drużyn się nie zmieniła. Trener Lubaczowian wprowadził na murawę trzech nowych zawodników, a jednym z nich był Rafał Kinach, który w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, strzelając drugą bramkę dla Pogoni, ustalił wynik spotkania. Dzięki temu zwycięstwu Lubaczowianie na cztery kolejki przed końcem sezonu mają już dziewięć punktów przewagi nad strefą spadkową i już w najbliższy weekend podczas spotkania z wiceliderem z Pruchnika mogą świętować utrzymanie w lidze.
Bez przerwy, czy są limity na przykład pięć gier i pół i musisz czekać jakiś czas? Nie, no czas masz. A na co? No, znaczy wiesz, tak gra to musi być limit, nie?
W minioną niedzielę rozegrana została osiemnasta kolejka lubaczowskiej B-klasy w piłce nożnej. W pięciu meczach trzy razy wygrywali goście, a dwa razy gospodarze. W całej kolejce strzelono łącznie dwadzieścia trzy bramki. Pauzowała Tanew Wola Wielka. Wicelider Ursus Dachnów pokonał trzy do jednego Rolnika Wólkę Krowicką. Najwięcej bramek kibice ujrzeli w Ryszkowej Woli, gdzie gospodarze ulegli Unii Łukawiec pięć do dwóch. Lider rozgrywek, Leśnik Płazów, bez problemów uporał się w Łopace z tamtejszym Walterem trzy do zera. W derbach gminy Oleszyce lepsi okazali się zawodnicy Starego Sioła, którzy pewnie pokonali Błękitnych Zalesie trzy do zera. W ostatnim spotkaniu kolejki Dom Cytula pokonał cztery do dwóch Zalew Stary Lubliniec.
dwudziestego piątego maja rozegrana została dwudziesta druga kolejka lubaczowskiej A-klasy. We wszystkich spotkaniach strzelono łącznie trzydzieści sześć goli, z czego aż w trzech padło po siedem bramek. W najciekawszym spotkaniu Graniczni Krowica, którzy przed tą kolejką zajmowali drugie miejsce, zremisowali jeden do jednego w Młodowie. Potknięcie granicznych wykorzystali Czarni, którzy w Oleszycach pewnie pokonali cztery do jednego Beniaminka Ligi, Piast Antoniki i wskoczyli na pozycję wicelidera. Na remisie w Młodowie skorzystał również Zdrój Horyniec, który pokonując na własnym stadionie Juwenię Cieszanów siedem do zera ulokował się na czwartym miejscu. Wiktoria Stary Dzików odnotowała drugi słaby występ, tym razem przegrywając z liderem z Narola sześć do jednego. Błękitni Futory, wygrywając pięć do dwóch, przerwały zwycięską passę w meczach wyjazdowych Czerwonych Cewków. W pozostałych spotkaniach Gwiazda Wielkie Oczy uległa dwa do jednego Lisim Jamom, a Roztocze Ruda Różaniecka pokonała na wyjeździe Huragan Baśnię Dolną trzy do dwóch. W czwartek, dwudziestego drugiego maja w Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie odbył się czwarty turniej warcabowy Olimpijskie Nadzieje w warcabach stół polowych Orlików Młodszych, w których wystartowało dwudziestu ośmiu uczestników. Dzieci z gminy Cieszanów urodzone w dwa tysiące szóstym roku i młodsze rywalizowały w czwartek w czwartym turnieju warcabowym Olimpijskie Nadzieje, który ma na celu przede wszystkim połączyć dobrą zabawę z wysiłkiem umysłowym. Uczestnicy mieli również możliwość uczestniczenia we wcześniejszych treningach, które były organizowane przez U K S Meteor Dachnów pod okiem pana Piotra Bielko. Zawodnicy z Cieszanowa, Dachnowa, Niemstowa oraz Nowego Sioła zmierzyli się ze sobą w pięciu rundach i tak najlepszym orlikiem okazał się Wojciech Sigłowy z Dachnowa, a tytuł najlepszej orliczki otrzymała Wiktoria Pereszlucha z Niemstowa. Gracze otrzymali puchary, dyplomy i specjalnie grawerowane medale z imieniem i nazwiskiem zawodnika. Arbitrem zawodów był pan Jan Artymowicz. Organizatorami turnieju był Podkarpacki Okręgowy Związek Warcabowy, Starostwo Powiatowe w Lubaczowie oraz Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie. dwudziestego czwartego maja przy Gimnazjum numer dwa w Lubaczowie odbyły się pierwsze diecezjalne Mistrzostwa K S M w futsalu. Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Diecezji Zamojsko-Lubaczowskiej podjęło się organizacji zawodów, które były dziękczynieniem młodzieży za dar kanonizacji świętego Jana Pawła drugiego. Mistrzostwa zostały zorganizowane pod hasłem Wierność błogosławionej Karoliny Kuski, patronki K S M w setną rocznicę jej męczeńskiej śmierci. Mistrzostwa zostały rozegrane w dwóch kategoriach, dziewcząt i chłopców. Po oficjalnym otwarciu drużyny męskie zostały podzielone dodatkowo na dwie grupy. W czasie mistrzostw stoczono wiele zaciętych pojedynków, zarówno na hali sportowej, gdzie rywalizowały dziewczęta, jak i na Orliku, gdzie swoje mecze rozgrywali chłopcy. Ostatecznie wśród dziewcząt najlepszą ekipą okazała się koło K S M przy Liceum Ogólnokształcącym w Lubaczowie. Drugie miejsce przypadło młodzieży z parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Kryłowie. W kategorii chłopców pierwsze miejsce zajęło koło K S M przy Liceum Ogólnokształcącym w Lubaczowie, Drugie miejsce K S M Źródło przy parafii pod wezwaniem świętego Stanisława w Lubaczowie, a trzecie miejsce K S M Wiara przy parafii pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła w Lipsku koło Narowa. Najlepszym bramkarzem mistrzostw okazał się Konrad Łakomy, zaś królem strzelców ksiądz Tomasz Szady. Po posiłku zostały rozdane dyplomy, statuetki oraz nagrody dla zwycięzców. Najlepsze ekipy wyjadą na Mistrzostwa Polski K S M Futsalu w Archidiecezji Gdańskiej już w sierpniu tego roku. W sobotę dwudziestego czwartego maja odbył się rajd Lubacza. Ponad trzydziestokilometrową trasę pokonało trzydziestu rowerzystów. Kolejne rajdy planowane są w lipcu, sierpniu i wrześniu. Kolarze pokonali trasę Lubaczów, Oleszyce, Sucha Wola, Szczutków, Dąbrowa, Lubaczów. Rajd miał na celu propagowanie zdrowego trybu życia, popularyzację turystyki rowerowej, aktywnego wypoczynku, promocję bezpiecznej jazdy oraz pokazanie piękna Lubaczowa i okolic. Organizatorami rowerowego rajdu Lubacza Cztery Strony Świata było Centrum Informacji Turystycznej i Gospodarczej w Lubaczowie, Stowarzyszenie Turystyczno-Gospodarcze Rogatka w Lubaczowie oraz Urząd Miejski w Lubaczowie. dwudziestego czwartego maja odbył się bieg uliczny na trasie Dąbrówka-Chotylub w ramach ogólnopolskiej akcji Polska Biega, zorganizowany przez Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie. Zawodnicy w słoneczną sobotę mieli do pokonania trzykilometrową trasę biegu. Mieszkańcy gminy Cieszanów wystartowali już po raz ósmy w ogólnopolskiej akcji Polska Biega. Trasa rozpoczęła się w Dąbrówce, a swój koniec miała w Chotylubiu. Bieg zgromadził tym razem aż około stu uczestników w różnych kategoriach wiekowych. Zawodnicy zmierzyli się na odcinku ośmiuset, tysiąca pięciuset oraz trzech tysięcy metrów. W kategorii szkół podstawowych klas jeden trzy pierwsi dobiegli Natalia Wilus oraz Hubert Woźniewicz z Cieszanowa. Z klas cztery sześć najlepsi okazali się Kamila Maciejko oraz Konrad Misztal. W kategorii gimnazjum zwyciężyli Wiktoria Makuch oraz Przemysław Kasperski. A w kategorii wiekowej szesnaście osiemdziesiąt lat i starsi najlepszy był Krzysztof Tryniecki i Małgorzata Wojtuch. Dla zwycięzców Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie przygotowało medale i dyplomy. Po rozdaniu nagród na każdego uczestnika biegu czekał ciepły posiłek przygotowany przez panie z koła gospodyń wiejskich z Chotylubia. Zawody przebiegły w miłej i sportowej atmosferze. drugiego czerwca zapraszamy na drugi minimaraton śladami księcia Józefa Sapiehy, który odbędzie się w Oleszycach. Zawody rozgrywane będą w różnych kategoriach wiekowych. Start ze stadionu miejskiego. Więcej informacji na stronie internetowej miasta i gminy Oleszyce. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.